Cześć, tutaj Marcin, jesteśmy w Fisher Online, ponownie jesteśmy w Serbii. Dzisiaj misja na właśnie tą rybkę, no taki gigant się złowił. No właśnie, jesteśmy w Serbii. Jesteśmy w Serbii, rybka smaczna, fajnie, fajnie wyglądająca. No w ogóle, no chyba najlepsza ryba i najmniej opłacalna ze wszystkich ryb oprócz płotki, no najbardziej takie, no takie, no tak jak tutaj jest <laughs> nazwane to w grze, śmieciowe ryby. No ale oczywiście okoń, bardzo smaczna rybka. Fajnie się ją łowi. No, brania się zaczęły, jak to zwykle. No, rybka z gatunku tego na misję dzienną. Wracamy trochę, już trochę tych ryb tam było takich, które nie są z misji dziennej, no ale teraz wracamy. Akurat jest w Serbii na dzisiaj, bynajmniej ja mam, bo to tam jakoś to się tak zmieniają te misje, że czasami to nie wiem już w ogóle na co ja mam łowić na misję dzienną. No teraz oszalała ta wędka. Zaraz już wam pokazuję, taki będzie szybki odcineczek, no bo to o okoniu. O, jakaś wimba teraz, no bo wiadomo, misja jest, no to na okonie, czyli te okonie po prostu od pana tam, który tworzy tą grę, dostają SMS-a, <laughs> tak jak to jeden pan napisał w komentarzu, dostają SMS-a, no i sobie gdzieś tam płyną. No i po tym jak już misji tej nie ma, no to te brania skaczą o 100%, no i ciągle łowimy tylko okonie, a nie inne ryby. No teraz mam jakiegoś tam, jakiegoś lepszego, nawet trofka się zdarzyła tego okonia, czyli no fajnie, <laughs> fajnie zaczynamy odcinek. Wrzucę tam to, tylko tak pogadam sobie dzisiaj bardziej. A wrzucę jak zwykle parę urywków. Ile zajęła mi misja? Misja zajęła mi gdzieś tak od 6 czy tam od 5 rano do właśnie teraz no do 18:16, do 17 tam ileś. Żeby złowić 5 kilo, ile tych było? Ile tych okoni tam miało być? Żeby złowić 5 kilo 860 gram okonia, 419 dolców dostaliśmy, 1831 doświadczenia. Teraz tak, gdzie jesteśmy? Jesteśmy tutaj właśnie, no, gdzie tu wypadamy na mapie. Tutaj jest ten właśnie most. No i zaraz koło tego mostu tutaj schodzimy na dół. Ja sobie tutaj łowię, od razu mówię, tak jak zawsze, to są moje miejscówki. Ja sobie tutaj łowię na przykład te okonie, no i biorą. No, tak jak widzieliście, nawet trofka się zdarzyła. Czyli jest dobrze. Na co łowię te okonie. Pierwsza wędka bardzo taka, no też tak jak zawsze łowię na te sprzęty takie nie jakieś tam fisiu misiu, tylko po prostu na najnormalniejsze sprzęty, jakie są dostępne w grze. O, też żeby nie były jakieś tam drogie. Haczyk 0, linka tam do 3 kg jakąś, czy tam możecie do 4 założyć. Na białego robaka gruntówka rzucamy i też na białego robaka można sobie połowić. Druga wędka, tutaj to jest taki cięższy sprzęt, no ale też możecie na lżejszy założyć. Chciałem po prostu założyć rosówkę tutaj, no ale haczyk dwójka musi być, no to zrezygnowałem. Na imitację robaka czerwonego, ale bardzo rzadko bierze, czyli no częściej bierze na rosówkę, bynajmniej kiedyś brało. No i trzecia wędeczka, można, jeśli ktoś nie lubi gruntówek, to może sobie połowić na spinning. No tak jak widzieliście, mi akurat na spinning no trofka wzięła, no to dobrze, no zwykły spinning, jakiś nie też tam fisiu misiu, tylko zwykły spinning, no kołowrotek nawet do 12 kg mam założony. No to takie trochę to nie ten tego, ale żyłka możecie dać normalną, ja lubię tą, też jest dostępna, tam nie pamiętam na którym łowisku, ale jest dostępna. Najzwyklejsza obrotóweczka i wara 6 gram, tak widzieliście, też na to bierze. Na co jeszcze biorą tutaj te okonki? Biorą tak. Tak widzieliście, na białego robaka biorą bardzo dobrze, na ochotkę biorą, ale często i gęsto jest też dużo jelców i takich innych rzeczy. Biorą na zwykłego robaka, ale też często i gęsto jakieś tam inne te ryby biorą. Biorą jeszcze dobrze, no dobrze, no biorą, no czasami złowi się coś innego. Na rosóweczkę, do tego na imitację robaka czerwony albo brązowy, zielonego, no możecie sobie spróbować, mi nie za bardzo brały, tam może jeden mi wziął, ale jakieś inne ryby mi brały. Na imitację rzadko biorą, na imitację robaka rzadko biorą mi, brały mi bynajmniej. No i oczywiście chyba spinning najlepszy albo jeden z najlepszych, jedną z najlepszych opcji. Zwykła Iwara 3-gramowa albo 6-gramowa, tak jak widzieliście, no ja miałem 6-gramową. Na te inne to za często biorą mi tutaj te river trouty i z robaczków tych wacków na czerwonego, na białego, na tego siwego. Tutaj macie tego, to mogliście dostać teraz z tych tam pudełek, które na święta były. To trouty biorą. To biorą te pstrągi tam jak szalone, te river trouty.
I na zielonego też. Na zielonego też mi większość brało tych pstrągów. No i no się zniechęciłem. Na czerwonego jeszcze jakoś tam brały, ale na czerwonego czy tam na białego to też brały te Wołga Zandery. Czyli no ma być przynęta taka, no żeby brały po prostu no takie ryby, no którą złowimy szybko na misję dzienną, no ale tak jak mówiłem, no na misję dzienną to tutaj te ryby to po prostu sobie idą tam gdzieś na obiad, no. No i ciężko, ciężko coś złowić. Kiedy łowimy? Najlepiej brało mi od 6 do 8 rano, ale to na gruntówki. Od 6 do 8 rano i od 16 do 17 to na gruntówki tam, no w czasie całego dnia, no dobrze też biorą, no ale najlepiej to w tych godzinach mi brały. Na spinning brały, no tak, no często, dosyć często przez cały dzień. Wiadomo, najlepiej z rana i na wieczór i pod wieczór, no po 16, po 17, przed 17, no tak widzieliście tą trofkę, to tam nie wiem, 17 czy 18 była. Czyli nic się z tym nie zmienia, <laughs> się nie mogę z rana wypowiedzieć. Brak kawy chyba, albo za mało jeszcze tej kawy wypiłem. No i co? Jeśli na spinning prędkość zwijania moja 25, no i co? I sobie tylko zwijam, stoję i zwijam, no czasem o sobie tam puknę, tak jak widzicie, no jak się coś dogrywa, no to wiadomo, to tam branie będzie, no ale to już raczej chyba będzie znowu ten pstrąg cholerny River Trout. No nie, to jeszcze lepiej, no to szczupak wziął, no to uważajcie też na szczupaki. No to tak pod wieczór to szczupaki mogą też zacząć wam brać. Co jeszcze miałem dodać? No prędkość 25, zwijanie takie normalne, no ale pod wieczór, no to tak widzicie, szczupak coś tam jest dobrze, dobrze tutaj nie może sobie tego odgryźć chociaż. To tyle dobre. A, jeszcze główka jigowa, jakiej używałem, to była zerówka. 0, 0-0. No, jeśli, nie wiem, może jeśli by było 1-5, no to jedynka, ale 5-gramowa, no to może by było lepiej. No, ale to też, no, szczupaki, na szczupaki trzeba uważać i na te river trouty. No i co? Jeszcze co miałem dodać o tej rybce? To tak chyba wszystko, no. Idziemy tak szybko do sklepiku, wrzucę jakieś tam filmiki, że no takie, gdzie brały mi tam jakieś te No to może siateczkę jeszcze no pokażę. O! Dobra, jest trofka. Jakieś tam, no tutaj, to jak widzieliście, no na Wacka trójkę, na czerwonego jakiś czop się złowił, Wołga Zandery, River Trouty na te białe i tam jakieś te takie no siwe. Bardzo dużo jelców, jeśli chodzi o robaka albo białego robaka, albo ochotkę, jakaś tam perkarinie. No różnorodność ryb najlepiej chyba to idzie na spinning, tak po mojemu. Z rana jakoś tam bardzo dobrze brały te okonie. No i później już po południu, tak no powiedzmy, no te brania się popsuły i zaczęły brać lepiej na spinning. No. Możecie spróbować też na wędkę tą jak ona tam, na spławikówkę. Na metrze też można, tylko że to jest właśnie rzeka tutaj, to tam płynie, no to trzeba rzucać, wyciągać, rzucać, wyciągać, tak, no, dosyć często. Bo dosyć często to w tym miejscu ten spławik sobie spływa. Ile kosztuje taki okoń trofka? No tak jak widzicie, zarobku na okoniach nie będzie nawet na trofkach. 1,5 kilo prawie okoń i kosztuje szóstkę, no to no niestety, na okoniach nie dorobimy się pieniędzy. Fajnie, że jest trofka. Jeszcze sobie zobaczymy tą piękną rybkę. Okoń fajnie wygląda w każdej grze. No ta może płetwy ma trochę takie zaczerwone, ale też fajna, fajna rybka. Dobra, to na tyle w tym odcinku. Lajkujcie, dislajkujcie, subskrybujcie oczywiście, aby wspomóc ten kanał. Komentujcie, jeśli macie jakąś lepszą miejscówkę tutaj w Serbii. No ciemno się robi, tam widać tą ich bazylikę, czy jak to tam się u nich nazywa. Co ja mówiłem? No, lajkujcie, dislajkujcie, subskrybujcie, komentujcie. Jeśli macie lepszą miejscówkę, oczywiście dajcie w komentarzach, jeśli chcecie zobaczyć jakąś rybkę. No z tym amurem czarnym, który tam pan jeden dał, albo pani, no to ciężko, ciężko. No pracuję nad tym amurem czarnym, ale niestety no tylko jednego udało mi się złowić na miejscówce, na której kiedyś je łowiłem. No i tak ciężko, no może będzie, może nie będzie, no. Ten amur czarny, no ale ciężko, ciężko z tym amurem, to chyba jedna z najgorszych ryb. No nie, bo nie powiedział też pan, gdzie ten amur czarny ma być, czy z Francji, czy z Iranu. No, ale to łowiłem we Francji, no mam nadzieję, że dobrze. Jak nie, to oczywiście w komentarzach komentujcie. I zobaczymy się w następnym odcinku. Trzymajcie się ciepło w te zimne dni i cześć!